Jaka jest najdziwniejsza miejska legenda, jaką słyszeliście? Zapomnijcie o tym. Te cyfrowe koszmary to zupełnie inna liga. Kliknijcie subskrybuj, żeby nie przegapić więcej strasznych treści od Jokey Streak. Klaun z Sochocina Małomiasteczkowa. Legenda pojawia się tylko w bezksiężycowe noce, strasząc dowcipnisiów i znikając przed świtem. Herobrine duchowy glitch z Minecrafta. Fani twierdzą, że buduje tajemnicze struktury i zostawia zagadkowe znaki, ale Mojang mówi, że nigdy tak naprawdę nie istniał. Error 303. Ten nawiedzony plik gry zawiesza urządzenie i zostawia przerażające wiadomości. Prawdopodobnie fałszywka, ale zaryzykowałbyś pobranie go? Mariusz Exes Pakanowa legenda głosi, że może zepsuć każdą grę, do której wejdzie, zamieniając przyjaznych NPC-ów we wrogich i sprawiając, że ekran migocze jego złowrogim uśmiechem. Znaliście którąś z tych historii? Po więcej mrożących krew w żyłach faktów i cyfrowych dreszczy, zasubskrybujcie JokeyStreak. Nie przegapcie swojego kolejnego koszmaru.